Romantyzm to epoka rozpoczynająca się w latach dziewięćdziesiątych osiemnastego wieku. Dokładnie to w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym we Francji. Data ta związana jest z wybuchem rewolucji francuskiej i trwała do około lat czterdziestych dziewiętnastego wieku, do wybuchu Wiosny Ludów w roku tysiąc osiemset czterdziestym ósmym. W Polsce natomiast epoka rozpoczyna się w roku wydania pierwszego tomu poezji Adama Mickiewicza, czyli w roku tysiąc osiemset dwudziestym drugim, a kończy się w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim wraz z Powstaniem Styczniowym. Jeżeli chodzi o etymologię naszej epoki, wywodzi się ona od romansów, czyli średniowiecznych historii miłosnych, zahaczających o granice fantastyczne, a do tego bardzo emocjonalnie zabarwione. Romantyzm był epoką pełną uczuć. Wypełniona mistycyzmem wierzących w moc swojego ducha ludzi, ceniąca bogactwo wewnętrzne człowieka, dobro wspólnoty oraz walkę o wolność. Wszystkie te czynniki spowodowały, że romantyzm stał się epoką zrywów niepodległościowych. Sztuka romantyczna z jednej strony opierała się na ludowości oraz fascynacji obrzędami ludowymi, natomiast z drugiej strony egzotyką oraz kulturą Bliskiego Wschodu. Romantyzm jest epoką, jak widzicie, skrajną. Na przykład w literaturze góruje przedstawienie miłości w najróżniejszych formach. Miłości do ojczyzny, miłości do drugiej osoby, a nawet do śmierci. Dodatkowo twórcy romantyczni często zahaczali o tematykę związaną z ojczyzną oraz gloryfikują oni postawę bohatera romantycznego. Jest to osoba zbuntowana, która jest w stanie poświęcić całe swoje życie dla wyższych celów, na przykład o stanie pod makiem o godzinie piątej i czekanie, aż kasjerka podejdzie, a tak naprawdę to na przykład o wolność ojczyzny. Wolność, o którą trzeba będzie się bić do ostatniej kropli krwi. Tak samo jak owe nuggetsy z żulem na parkingu, ale mniejsza. Często jest to osoba, która poświęca swoje życie całkowicie dla dobra większego celu. Przeżywa ona to wszystko w samotności. Wzorców osobowych epoki jest wiele i o tym sobie porozmawiamy podczas omawiania pojęć związanych z ową epoką. A teraz porozmawiajmy odrobinę o największych twórcach epoki. Takim najbardziej znanym twórcą związanym z romantyzmem z pewnością siedzącym już w waszej głowie jest Adam Mickiewicz. Jest to wybitna postać w historii Polski, uznawany za wieszcza narodowego, wybitny twórca ballad i romansów, jak i również twórca Dziadów, Konrada Wallenroda czy Pana Tadeusza. Adam Mickiewicz był również wybitnym patriotą. Zaangażował się on w działalność patriotyczną, tworząc Towarzystwo Filomatów. Filomata oznaczał osobę, która miłuje wiedzę. Filomaci dążyli do zgłębiania wiedzy oraz samokształcenia na własną rękę.
Następnie dołączyli do swoich postulatów również cele polityczne, a zarazem wolnościowe. Kiedy mówimy o filomanach, warto również wspomnieć o filaretach, czyli tak zwanych miłośników cnoty. Filareci byli bardziej niż filomaci radykalni. Odrzucili oni klasyczne wzorce i skupili się na świeżym duchu romantyzmu. Jak wiecie, już wcześniej wspominałem, byli oni bardziej radykalni. Adam Mickiewicz wraz ze swoimi ziomami filomanami postanowił się przyłączyć do filaretów. W związku ze swoją działalnością patriotyczną w roku tysiąc osiemset dwudziestym trzecim Mickiewicz wraz ze swoimi kumplami został zesłany w głąb Rosji. Był to bardzo ważny epizod życia Mickiewicza. Można go odnaleźć w wątkach w Dziadach części trzeciej. No dobrze, ale nie całym materiałem Mickiewicz stoi. Kolejnym znanym twórcą owej epoki jest Fryderyk Chopin, największy polski kompozytor, a zarazem uważany za czołowego przedstawiciela romantyzmu w Europie. Jego koncerty wystawiane były w największych salach koncertowych w całej Europie, w Dreźnie, w Pradze, Wiedniu, Salzburgu, Monachii. Kolejnym wielkim Polakiem był Aleksander Fredro. Znacie go z pewnością z Zemsty, którą musieliście wcześniej już czytać. Dalej Juliusz Słowacki, wielki wróg Adama Mickiewicza, a zarazem gość, który męczył was balladyną. Johann Wolfgang Goethe, twórca Wertera oraz najwybitniejszy niemiecki pisarz epoki. Jeżeli chodzi o główne pojęcia związane z epoką, to zacznijmy od tego pierwszego. Irracjonalizmu, czyli poglądu, którego przekonaniem jest to, że świat trzeba poznawać za pomocą intuicji oraz uczuć. Następny jest mistycyzm. Jest to wiara w istnienie sił nadprzyrodzonych, uznając, że człowiek może kontaktować ze światem niewidzialnym za pomocą wizji oraz snu. Historycyzm. Było to zainteresowanie historią i czerpanie inspiracji ze źródeł historycznych. Na przykład osadzanie akcji utworów podczas powstania lub jakiegoś okresu historycznego. Idealnym przykładem jest już wcześniej przytaczany Konrad van Lord twórczości Adama Mickiewicza. Kolejnym pojęciem epoki jest orientalizm. Romantycy, jak już wcześniej wspominałem, fascynowali się kulturą Bliskiego Wschodu, szczególnie arabską oraz muzułmańską. Dowodem na to są na przykład sonety krymskie. Ludowość to fiksacja na punkcie kultury ludowej. Romantycy fascynowali się obrzędami oraz kulturą ludową. Dziady, część druga, idealny przykład. Byronizm jest to postawa bohatera stworzona przez angielskiego pisarza Byrona. Są oni zwykle samotni oraz skuteczni wewnętrznie, a zarazem z całym światem. Werteryzm to kolejna postawa prezentująca bohatera, tym razem stworzonego przez Goethego. Werter jest to postać nieszczęśliwie zakochana, chorująca na nieszczęśliwą miłość, ponieważ miłość jest nieodwzajemniona.
Jest zawiedzony sobą, światem oraz jest bardzo, bardzo samotny. Wallenrodyzm. Jest to model postawy bohatera Adama Mickiewicza, który już nie wiem, który raz przytaczany jest w tym utworze, Konrad Wallenrod. Oczywiście chodzi tu o to, że bohater posługuje się niegodziwymi i nieetycznymi sposobami, by osiągnąć jakiś wyższy cel, na przykład odzyskanie niepodległości lub odzyskanie ukochanej osoby. Taki bohater łamie swoje wewnętrzne zasady oraz różnego typu kodeksy. Jest moralnie naganny. Taka postawa jest bardzo podobna do średniowiecznego makiawelizmu. Faustyzm jest to postawa bohatera również Wolfganga Goethego, tym razem Fausta. Bohater faustowski to taki bohater, który dąży do poznania wszystkich tajemnic wszechświata oraz stawia się przeciwko wszystkim ograniczeniom stającym mu na drodze do poznania odpowiedzi na każde pytanie. Ostatnią postawą, jaką chcemy sobie dzisiaj powtórzyć, jest postawa tytanizm i prometeizm. Wzoruje się ona na Prometeuszu, który podarował ogień ludziom. Bohater e, tytaniczny czy prometejski, jak to woli, e, charakteryzuje się tym, że poświęca swoje życie, swoje zdrowie oraz bezpieczeństwo w imię większego dobra. Takim przykładem może być główny bohater Dziadów części trzeciej. Jestem milion, bo za miliony kochałem i cierpiałem katusze. Jeżeli tego nie pamiętacie, to sobie przypomnijcie, z pewnością już na moim kanale są Dziady część trzecia. Streszczenie szczegółowe, yo, zapraszam. Ale wracając, teraz powiemy sobie o kolejnym e, pojęciu związanym z naszą epoką, a bowiem o gotycyzmie. Gotycyzm to odmiana historycyzmu, skupiająca się na mroku średniowiecznego gotyku. Najpopularniejsze gatunki literackie romantyzmu to dramat romantyczny. Nie jest on typowym dramatem, ponieważ łamie on wiele reguł, takich jak zasada trzech jedności czy brak chronologii. Takim dramatem są na przykład Dziady. Kolejnym gatunkiem jest ballada. Jest to utwór pełen zagadek oraz bardzo tajemniczy, na przykład romantyczność. Ostatnim gatunkiem charakteryzującym epokę romantyzmu jest sonet. Jest to kunsztowna kompozycja poetyckiego utworu literackiego złożona z czternastu wersów, zgrupowanych w dwóch czterowierszach, rymowanych zwykle abba, i dwóch trójwierszach. Pierwsza zwrotka zwykle opisuje temat, a druga odnosi się do podmiotów wiersza. Reszta zawiera refleksję na jego temat. Takimi sonetami są na przykład sonety krymskie Adama Mickiewicza. Jak widzicie, cała epoka była mocno skupiona na uczuciach oraz emocjach jednostki, jak i wielkiej grupy, na przykład narodowościowej. To spowodowało wiele licznych tragedii, jakimi były wiele krwawych powstań, które odbyły się na przełomie wieków romantyzmu. Cóż, to w zasadzie na tyle.
Skończyliśmy całą epokę, możemy tak powiedzieć, ponieważ już nie ma o czym w zasadzie mówić, ponieważ jak i budowla romantyczna, powiedzmy architektura czy malarstwo nie jest tak bardzo interesujące i ważne w tym powtórzeniu w sensie na maturę czy na sprawdzian, więc mam nadzieję, że wszystko, co miałem wam do powiedzenia, to powiedziałem, a jak widzę, to tak, to tak, powiedziałem wszystko <laughs> i mam nadzieję, że jeżeli czegoś tutaj zabraknie, to napiszecie mi to w komentarzu, ja ten komentarz przypnę, żeby każdy mógł go widzieć i przeczytać, gdybyśmy chcieli wzbogacić ten materiał o kolejne informacje. Cóż, dziękuję wam za spotkanie ze mną, dziękuję wam za obecność. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to napisz młody Fryderyk Chopin wali wiadro. To jest taki nasz zwyczaj, że zawsze kiedy w jakiejś części materiału sprawdzamy, ile osób dotrwało do danego momentu, więc napisz młody Fryderyk Chopin wali wiadro. Dziękuję wam i do <laughs> usłyszenia, kochani. Pa, pa.